Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ratowania Świata. No i dzisiaj seria, już drugi odcinek z serii epickich buildów. Dziś w mojej opinii to będzie totalny top tier jeden, nawet ze wszystkich klas, który łączy sobie takie bardzo fajne rzeczy, bo ma bardzo wysokie obrażenia, ma świetną mobilność i doskonałą przeżywalność. Natomiast są pewne obostrzenia, są pewne wymagania, na które y, możecie sobie natrafić po drodze, takie przeszkody, co będzie uniemożliwiać Wam po prostu zbudowanie ten build, ale spokojnie w miarę postaram się jakieś substytuty Wam tutaj przedstawić, tak więc o to się nie martwcie. Zanim jednak zaczniemy, to takie króciutkie ogłoszenie parafialne. Po pierwsze, dziękuję wszystkim za wspieranie mnie w sklepie, a jeśli Ty tego nie robisz, a chciałbyś, no bo to jest oczywiście dobrowolne, no to proszę bardzo, szybka tutaj instrukcja teraz dla Ciebie. Wchodzimy sobie w ratowanie świata w sklep z przedmiotami, zakładka rentgen, wesprzyj twórcę, tutaj wpisujesz sobie ojciec gamer, no i klikasz potwierdź, no i to jest właściwie wszystko, już mnie wspierasz w sklepie, bardzo Ci za to dziękuję. Po drugie, lubię jak zostawiacie komentarze pod filmami, nawet te krytyczne, no bo wiecie, jeżeli krytyka jest konstruktywna, nie jakaś bezsensowna, no to jest zawsze mile widziana, fajnie sobie podyskutować, więc śmiało wypowiadajcie się pod tymi filmami, ja z chęcią odpowiem na wasze komentarze. No i po trzecie, jeśli ci się podobają filmy, które sobie tutaj wrzucam, zostawiasz łapkę w górę, zostawiasz suba, możesz wpaść na Discord, link jest w opisie do naszego Discorda. Kto wie, może akurat zostaniesz na dłużej, poznasz nowe osoby do gry, skończy się marodzenie, że randomy to są takie fe, no i właściwie myślę, że w sumie te ogłoszenie to możemy już zakończyć, tak więc wracamy do naszego epickiego buildu. No i moi drodzy, jak tutaj widzicie, Paleoluna, czyli bohater z Dinosetu, jak ja to nazywam, czyli chyba najmocniejszy update, jaki wyszedł właściwie yy, Epicowi, no bo tutaj mamy ten profit drużynowy Napad Nostalgii, który jest no chyba jednak najmocniejszym profitem drużynowym obecnie dostępnym w grze. Tak więc Paleoluna, co to jest za bohater? Słuchajcie, dodaje szesnaście i pół procent aktualnego poziomu zdrowia do obrażenia broni białej. Co trzeba sobie tutaj zwizualizować? Z każdy swing broni białej do swoich obrażeń dodaje te szesnaście i pół procent, czyli możecie nawet mieć byle jaką, niewyperkowaną broń, byle żeby była to broń szybka. Za chwileczkę też Wam przedstawię bronie szybkie, które się tutaj nadają z tym buildem. Natomiast co my tutaj mamy dodatkowo? Mamy szybkie ładowanie, likwidacja przy użyciu broni, br-, przy użyciu broni białej dodają siedem i pół punktu energii. To jest ze względu na to, że ja bazuję ten build właściwie na mm, trzech broniach, z czego głównie będziemy się opierać o widmowe ostrze.
Jeżeli go nie macie, no to prawdopodobnie też nie macie woli strażnika, no bo to był Mróz Knight, tak więc bardzo szkoda, natomiast będziecie mieli nowy młotek, który pokażę wam, z jakim buildem on się sprawdza u niej najfajniej, no i tutaj będziemy mogli zrobić pewne modyfikacje, ale to za chwilę. Mamy skórę jaszczura, czyli dodatkowe trzydzieści trzy pancerza, no bo nie mamy oczywiście osłony, tak więc fajnie, mniej będzie przyjmować po prostu na klatę. Mamy skupienie jaszczura, który będzie nam pompował tą energię, to jest jak najbardziej pożądane, bo będziemy chcieli uzyskiwać silny atak naszym widmowym ostrzem. No i tutaj mamy porwij widownię, czyli likwidacja silnym atakiem ma dwanaście i pół procent szansy na to, że da, do, dodadzą efekt rockowego riffu. No i słuchajcie, jeżeli takim widmowym ostrzem, jeżeli takim kafarem yy, lub mm, przebijaczem bębenków, czy też nawet yy, wolą strażnika, wbijacie się w jakąś grupę mobów, no to patrzcie, mniej więcej dziewięć mobów, jeżeli tych małych zabijecie, no to można powiedzieć, że macie sto procent szansy na to, że rockowy riff się odpali. A co za tym idzie? Wasza broń będzie jeszcze mocniejsza, jeszcze szybsza, czyli jeszcze mocniejsza i wszystko to się kombi doskonale z Paleoluną. No i na przeżywajkę mamy oczywiście survivalistę, który, powiem wam szczerze, na sto czterdzieści mocy w zupełności sobie wystarcza. Jeżeli będą jakieś tam to problemy, odpalcie sobie na chwilkę ognisko, oddychnijcie, mamy przypływ adrenaliny, ale słuchajcie, ten build jest nieprawdopodobnie mocny. Przejdźmy sobie teraz może jeszcze tak na szybko do schematów. Wejdźmy sobie na bronie białe. No i tutaj mamy najszybszy miecz, który jest dostępny właściwie dla wszystkich, czyli miecz, miecz, mieczko z dźgańca. No i tak on wygląda, mamy szybkość ataku zero przecinek dwadzieścia osiem sekundy, czyli prawie jesteśmy, no powiedzmy, że jesteśmy w stanie wykonać cztery swingi na sekundę, czyli do każdego swinga dokładamy poziom zdrowia, czyli te szesnaście i pół procent zdrowia. Przypuśćmy, u mnie w moim przypadku będę miał około miliona H P, czyli sto sześćdziesiąt tysięcy do każdego swinga, no czyli właściwie nie musimy zwracać w ogóle uwagi na nasz tutaj, na nasze obrażenia naszego mieczka, ale porównajmy go sobie, dlaczego twierdzę, zawsze to powtarzam, że widmowe ostrze jest najlepszym mieczem ever. Z racji oczywiście tego, że zobaczcie, jeżeli sobie porównamy, to nasze widmowe ostrze jest wolniejsze, natomiast wiecie co, jeżeli użyjemy szyb-, tego silnego ataku w momencie, gdy mamy tą grupę mobów i powiedzmy obok stoi sobie gruchotacz, czy stoją sobie jakieś mgielne potwory, do których właśnie będziemy zmierzać, to jest duża szansa, że odpalimy rockowy riff, a to oznacza, że ta szybkość ataku widmowego ostrza oczywiście się niesamowicie zbliży do mieczka z dźgańca.
Wydaje mi się do zero przecinek trzy jesteśmy w stanie tutaj zjechać. No tak więc to jest totalny pogers, a zobaczcie, że jeszcze mamy czterdzieści trzy procent na szansę obrażenia krytycznego. No i mamy dwadzieścia tysięcy razy trzy, a oczywiście na misji się to przekłada na jeszcze, jeszcze, jeszcze większe obrażenia. No tak więc, no to jest zdecydowanie najlepszy miecz. Natomiast w tym buildzie, co się nam sprawdzi, to oczywiście tak. Mówiliśmy o widmowym ostrzu, jak najbardziej. Mówi, mówi, mówiliśmy o pobijaku przestrzennym. Ja tutaj zobaczcie, zrobiłem sobie go na jasnordzeń, żeby on był po prostu jeszcze szybszy. Mamy dwa razy obrażenia krytyczne, bo tutaj mamy dwadzieścia procent w tym momencie. Za chwileczkę wam pokażę, co, co należy zmienić po prostu w buildzie, jeżeli będziemy się nastawiać. No i szybkość ataku zero pięćdziesiąt dwa. No, rokowy riff dojdzie, to będzie zero trzydzieści sześć na sekundę, tak więc też całkiem, całkiem sympatyczny. No i jak widzicie, obrażenia dosyć, dosyć, dosyć fajne, tak więc jak najbardziej się sprawdza. No i tutaj mamy jeszcze wolę strażnika, która zero pięćdziesiąt dwa, ale również ma świetny atak, silny, bardzo fajna mobilność. No i wydaje mi się, że to są, to są te bronie, które się tutaj sprawdzają. A, jeszcze możemy sobie powalczyć kafarem. Kafar jest też bardzo fajny. Szybkość ataku zero pięćdziesiąt osiem, ale trzeba pamiętać, że dodatkowe trzydzieści procent prędkości ataku jeszcze sobie skumulujemy. No i do tego dochodzi rokowy riff, tak więc naprawdę bardzo fajny młotek, bardzo fajnie tutaj to wszystko działa. Jeszcze przejdźmy sobie do buildu. Jeśli gramy sobie tym młotkiem, osobiście poświęciłbym chyba szybkie ładowanie, bo głównie będziemy skupiać się na swingach, czyli w grupę mobów uderzamy silnym atakiem, a następnie będziemy sobie uderzać już na naszą prędkość ataku, czyli tutaj będziemy sobie dodawać naszego byka, który doda nam wskaźnik krytyczny narzędzi o siedemnaście, no i jak wejdziemy sobie z powrotem w przebijacz, to będziemy mieli już trzydzieści dziewięć procent szansy na trafienie krytyczne, czyli powiedzmy, że bezpiecznie, powiedzmy co trzeci nasz strzał będzie krytem. Jeżeli będzie to silny atak, to wiadomo, że jest on los-, liczony osobno dla każdego moba. No i co, jeśli coś takiego wam się podoba, pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, bo ja tutaj będę już kończył, zostawię was po prostu z takim gameplayem, żeby ten materiał też nie był zbyt długi. Tak więc jeżeli się to podobało, łapka w górę, subskrypcja kanału oczywiście, no i daj znać w komentarzu, czy chcesz więcej takich epickich buildów, bo powiem szczerze, że mi się to fajnie nagrywa, bo ja uwielbiam grać top tierowymi jakimiś sobie tutaj, <laughs> chciałem powiedzieć dekami, top tierowymi buildami. Tak więc mam nadzieję, że Ci się to spodoba, a ja już Cię zostawiam z takim gameplayem, tak więc dzięki i do następnego, na razie, cześć.